Drodzy mieszkańcy Katowic, słodki i gorący dzień dobry bądź dobry wieczór, w zależności od tego, kto z Was o jakiej porze obejrzy ten materiał. Jak widzicie, w rękach trzymam taśmy filmowe, tak zwane szesnastki. A co za tym idzie? Za tym idzie dobra informacja, ponieważ już 17 lutego zapraszamy Ciebie, Ciebie, a także Ciebie do naszego kina w Kostuchnie. Pierwszy seans wystartuje o godzinie 18, także zapisać, zanotować, ważna godzina. Co zagramy? Śledźcie naszego Facebooka, a także naszą stronę internetową. I pragniemy jeszcze dodać, że mamy fajne, ale to mega atrakcyjne wystawy w naszych MDK-ach, czyli w naszych pięciu filiach. Przypominam, Piotrowice, Kostuchna, Murcki, Podlesie oraz Zarzecze. Także zapraszamy na nasze strony internetowe, tam znajdziecie więcej informacji. A ja póki co, no właśnie, zabieram się do przygotowań. Trzymajcie się, pozdrawiam.